Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, na samym początku przekazu od Arkturiańskiej grupy ja chcę zrobić porządek na swoim kanale, ponieważ pojawili się bardzo niezadowoleni z tego, że wprowadziłam filmy dla wspierających mój kanał. I droga pani, która napisała ten komentarz, na pewno pani będzie słuchać ten film również. To nie ja, moja droga, podzieliłam ludzi na lepszych i gorszych, tylko pani dzieli ich na gorszych i lepszych. A ja tych ludzi, którzy wspierają mnie, tylko w ten sposób mogę im odwdzięczyć. W odróżnieniu od pani umiem dziękować ludziom. I nie jestem roszczeniowa, której wszystko należy za darmo. Jeżeli ja chcę mieć dostęp do lepszych filmów, ja wspieram kanały bez słów. Nikt mnie do tego nie zmusza, tak jak ja nikogo nie zmuszam, ale ja rozumiem tą pracę, którą ludzie wykonują, dając filmy. I to oni decydują, jakie filmy dawać dla wspierających, a jakie filmy dawać dla wszystkich. Dla pani to jest 10 minut lub 8 minut słuchania, a dla mnie każdy film 2-2,5 godziny pracy. Więc ja doceniam tych ludzi, kto na swoim kanale wprowadza wspieranie i ja ich wspieram, tego, kogo ja potrzebuję. I wszystko na ten temat. Nie, jeszcze nie wszystko. Taka moja jedna bardzo fajna pacjentka, która też będzie to słuchać, pozdrawiam cię, Bogusia, powiedziała tak. Jeżeli ty urodziła się w biednej rodzinie, to nie jest twoja wina. A jeżeli umierasz biednym, to jest twoja głupota. Ja mam nadzieję, że bardzo jasno wyjaśniłam pani, co znaczy wspierać kanał i dlaczego wspierają kanał i dlaczego ja wspieram kanał. I myślę, że na ten temat więcej komentarzy nie będzie. Nie jest obowiązek, możecie tak samo słuchać, jak słuchaliście 7 lat za darmo wszystko. Możecie dalej słuchać za darmo, a kto chce, to będzie wspierać. A dzisiaj będzie przekaz od grupy arkturiańskiej. Witamy Was, drodzy Ziemianie. Dla wielu świat stał się stresującym i przerażającym miejscem. W miarę rozszerzenia się przepływu energii o wysokiej częstotliwości służy to identyfikacji i manifestacji gęstych energii, które od dawna były po prostu ignorowane lub ukrywane, zarówno osobiście, jak i globalnie. Jest kilka osób, które czują się wzmocnione tymi energiami i wolą działać zgodnie z nimi, zamiast tylko pozwolić im przejść i oczyścić.
Niedawne słoneczne rozbłyski na Ziemi są przejawem rosnącej obecności wysokich częstotliwości rezonansowych, które są obecnie fizycznie, emocjonalnie, mentalnie i duchowo zintegrowane z każdą jednostką. Jednocześnie te wysokie częstotliwości otwierają znacznie więcej oczu na koncepcję separacji, które od dawna uważane są za prawidłowe i normalne. Wielu z Was doświadcza epizodów depresji, niepokoju, złości, smutku i wątpliwości, które wydaje się pojawiać znikąd. Może się okazać, że spoglądasz wstecz z tęsknotą lub staje się bardziej osądzający i negatywny. Wszystko to są stare energie płynące w miarę ich oczyszczania. Osobiście i zbiorowo całkowicie oczyszczacie stulecia życia ze świadomości oddzielenia. Emocje te były często niezbędne do przetrwania i w rezultacie są teraz mocno zakorzenione w umysłach niemal każdego człowieka jako normalne i realne. Nie uważaj ich za swoje. Myśli, uczucia i emocje o negatywnym charakterze nie należą, nigdy nie były i nigdy nie mogą należeć do ciebie osobiście, ponieważ jesteś zindywidualizowaną boską świadomością. Jedynymi cechami, które naprawdę były twoje, są cechy Boga. Harmonia, radość, życie, rozum, obfitość, pewnia i pokój. Nigdy nie zaprzeczaj negatywnym emocjom, które mogą się pojawić, ani nie udawaj stanu świadomości, w którym nie istnieją, którego inaczej nie osiągałeś, ale po prostu pozwól im płynąć, uznając je za takie, jakie są. Zdanie trójwymiarowego kolektywu. Pamiętaj, że wszystko, w co wierzysz, jest twoje osobiste i kim jesteś. Jestem chory, jestem biedny, jestem głupi, staje się twoje, ponieważ jesteście stwórcami, którzy tworzą ze stanu swojej świadomości. Są chwile, kiedy musisz poradzić sobie z problemami wynikającymi z życia w energii trzeciego wymiaru. Bez poczucia winy lub poczucia duchowej porażki. Gdy masz jakiś problem, pozwól, aby intuicja poprowadziła cię każdą właściwą ludzką ścieżką. Skontaktuj się z lekarzem, prawnikiem lub profesjonalistą, ale zawsze najpierw poznaj prawdę.
że wszechobecna boska świadomość, Bóg, nie może, nie robi i nigdy nie stworzył ani nie przejawił niczego poza pełnią siebie. Przez wiele żywotów ignoracja stworzenia dualności, rozdzielenie i dwóch sił gromadziły się, rozszerzały i zakotwiczały w zbiorowej świadomości Ziemi, z której czerpią ludzkie umysły. Te starożytne energie muszą wypłynąć na powierzchnię i oczyścić się w miarę kontynuowania procesu wzniesienia. Rozpoznaj ich przejawy takimi, jakimi są, nie wzmacniając je. Zmiany zachodzą na wszystkich poziomach. Bądź przygotowany, zawsze pamiętając, że dobre przejawy materialne są także iluzoryczne jak złe. Zobaczysz, jak wiele konwencjonalnych tradycji wiary i praktyki zaczyna rozpadać się. Trzymaj się mocno prawdy i często zanurzaj się w sobie, aby odpocząć w jedności, słuchając cichego głosu, który w rzeczywistości jest głosem Twojego prawdziwego ja, ponieważ Bóg nieskończenie wyraża swoje wszechobecne, wszechmocne, wszechwiedzące ja. Medytacja jest czymś w rodzaju podsłuchiwania Boga. Jest to ciche i pewne słuchanie boskiej świadomości w sobie, której możesz być świadomy lub nie zawsze świadomy. Porzuć wszystkie poprzednie wyobrażenia o tym, jak powinna wyglądać ta wewnętrzna więź. Ona może przyjść jako uczucie lub wiedza, lub może się wydawać, że nic nie wydarzyło się, ale zawsze wiedz, że każda intencja i działanie na rzecz duchowego wyrównania tworzy więź, ponieważ gdyby Bóg był oddzielony od ciebie, nie istniałbyś. Praktykuj ciche i tajne uznanie prawdziwej natury, boskości każdej osoby, tych, których lubisz i tych, których nie lubisz, tych, którzy żyją osobno i tych, którzy próbują skrzywdzić innych fizycznie, emocjonalnie, psychicznie i duchowo. Nie oznacza to, że powinieneś lubić ich działania. Oznacza to, że widzisz rzeczywistość przez ludzką postać. Nawet kochający i życzliwi ludzie nie są sami w sobie dobrzy, ale raczej pozwalają, aby cechy Boga, które w nich żyją, zamanifestowały się. Fałszywe koncepcje i przekonania muszą najpierw pojawić się materialnie, aby większość naprawdę je zobaczyła i wyprowadziła poza granice.
Trójwymiarowy świat stworzył konsensusową świadomość, która pozwala ludziom robić wszystko, co według nich powinny robić, aby być szczęśliwym i usatysfakcjonowanym bez względu na to, jak może to wpłynąć na nich. Wiele powszechnie wyznawanych przekonań opartych na podziałach jest nadal propagowane jako prawda przez rządy, niektóre zorganizowane religie i egoistyczne jednostki. Taki jest przekaz od Arkturian. Z wami była Irina.